Cześć, dzisiaj mam dla Ciebie już trzeci filmik z serii pięć trików, które ułatwią Ci matematykę. Numer jeden. Mnożenie przez dziewięć. Dziewiątka jest taką szczególną liczbą i jeżeli się przypatrzymy, jak ona wygląda, jeżeli pomnożymy kolejne liczby przez siebie, to możemy zobaczyć pewną zależność. A mianowicie mamy tutaj wypisane od jeden do dziewięciu liczby i je będziemy właśnie mnożyć przez tą naszą liczbę dziewięć. I jak możemy to zapisać? Możemy ją zapisać w bardzo łatwy sposób i nawet nie musimy pamiętać, ile to jest dokładnie. Tylko musimy zapamiętać, w którą stronę mamy pisać cyfry, bo będziemy schodzili w dół i będziemy oczywiście odliczać. Czyli tak, dziewięć razy jeden, no to na początku napiszemy zero, potem jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I tu już mamy początek tych naszych wyników. Zaznaczmy sobie teraz innym kolorem i skoro do tej pory schodziliśmy od góry do dołu z cyframi, to teraz zrobimy na odwrót, czyli od dołu do góry. I wpisujemy również jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. I w ten sposób widzimy, że dziewięć razy jeden no to dziewięć, dziewięć razy dwa to osiemnaście i tak dalej, i tak dalej. To jest taki najprostszy sposób, żeby to zapamiętać. Numer dwa. Metoda na dodawanie i odejmowanie ułamków. Jeżeli masz problem z tradycyjnym dodawaniem i odejmowaniem, to jest właśnie sposób dla Ciebie. Weźmy sobie przykładowo dwa ułamki. Załóżmy, że będzie to trzy czwarte i chcemy do tego dodać dwie piąte. Dobrze. I na czym polega ta metoda? Na początku musimy sobie połączyć w takie, można powiedzieć, łuki. I łączymy sobie w łuki liczby, które są ze sobą na krzyż, czyli czwórkę i dwójkę. No i jeżeli pomnożymy sobie cztery razy dwa, to mamy ósemkę. No i teraz musimy zrobić tutaj drugi łuczek, również na krzyż. No i musimy pomnożyć w tym przypadku trójkę i piątkę. No to otrzymamy piętnaście.
O, i dzięki temu już mamy pewną informację. Pamiętajmy, że jeżeli chcemy już ten ostateczny ułamek przedstawić, no to przy dodawaniu czy odejmowaniu musimy mieć taki sam mianownik. Czyli musimy sobie te liczby w mianowniku, czyli czwórkę i piątkę w tym przypadku, pomnożyć przez siebie. W tym przypadku to jest dwadzieścia, więc możemy te liczby, które tu mamy, od razu włożyć do wyniku. No i jak to robimy? Oczywiście mianownik będziemy mieć dwadzieścia, no bo tak nam wyszło u dołu. Ale to jest dodawanie. I to, co nam wyszło, czyli piętnaście, musimy do tego dodać osiem. I wtedy nam wychodzi dwadzieścia trzy. Oczywiście jest to ułamek niewłaściwy, więc możemy jeszcze to zapisać w takiej bardziej uproszczonej postaci, czyli to będzie jeden i trzy dwudzieste. I to jest taki sposób troszeczkę inny, ale teraz um, pokażę Ci, jak to samo zrobić, tą samą metodą, tylko że um, odejmowanie. Weźmy sobie ten sam, tą samą sytuację, czyli trzy czwarte, tylko że teraz będziemy odejmować od tego dwie piąte. I co robimy? No, to co na początku, czyli robimy sobie o, pętelki. Tutaj ważne jest to, żebyś zapisywał sobie albo zapisywała u góry. Czyli jak tu mam piętnaście, to ja to zapisuję u góry, żeby po prostu Ci się nie mieszało z tą liczbą na dole. No i musimy o, jeszcze zrobić jedną pętelkę. Wiemy, że cztery razy dwa to jest osiem. No i oczywiście, że te liczby tu u dołu, no to będzie dwadzieścia. No i mamy podobną sytuację jak u góry, tylko w tym przypadku musimy troszeczkę to inaczej zrobić. To znaczy, no oczywiście musimy mieć u dołu dwadzieścia, tylko że zamiast dodać do piętnastu osiem, to musimy odjąć, czyli będziemy mieć siedem. O, i w ten sposób można rozwiązać to zadanie. Numer trzy. Potęgowanie jest dosyć problematyczne, szczególnie dużych liczb, ale jeżeli masz liczbę trzycyfrową, taką jak na przykład sto sześć, możemy ją sobie nawet zapisać, mamy sto sześć I tą liczbę chcemy podnieść do kwadratu. To możemy to zrobić w bardzo prosty sposób, ale ta zależność jest tylko dla liczb trzycyfrowych, które mają tutaj pośrodku zero. I na czym polega ta zależność? To znaczy, że żeby otrzymać wynik, to do stu sześciu musisz dodać liczbę, którą masz tu na końcu, czyli w tym przypadku sześć. Oczywiście nam tutaj wyjdzie sto dwanaście. Po co nam ta liczba? Chodzi o to, że tą liczbę musimy zapisać w wyniku jako liczbę początkową. I w ten sposób dostajemy część wyniku, czyli wiemy, że na początku jest sto dwanaście. No i tą liczbę, która była tutaj na końcu, musimy pomnożyć przez siebie. Czyli mamy sześć razy sześć, no i to jest trzydzieści sześć. I tą trzydziestkę szóstkę również wpisujemy, ale już za tym drugim wynikiem. I wtedy widzimy, że sto sześć podniesione do kwadratu daje nam jedenaście tysięcy dwieście trzydzieści sześć. Numer cztery. Obliczenie procentów. Na to zagadnienie jest kilka trików i zasad. Ja Ci chcę pokazać taką, która nie jest aż tak bardzo rozpowszechniona. Załóżmy, że chcemy sobie obliczyć czterdzieści procent z trzystu. No to możemy sobie zapisać, że mamy obliczyć czterdzieści procent z trzystu. Ok. No i jak możemy to zrobić? Możemy to zrobić w ten sposób, że czterdzieści trzysta podzielimy przez dziesięć. Jeżeli podzielimy to sobie przez dziesięć, no to otrzymamy cztery i trzydzieści. No i to, co nam wyszło, musimy teraz pomnożyć przez siebie. I w ten sposób dostaniemy sto dwadzieścia i to właśnie jest nasz wynik. Czyli czterdzieści procent z trzystu to jest właśnie sto dwadzieścia. Numer pięć. Mnożenie przez rysowanie linii. To jest sposób i taki trik, szczególnie przeznaczony dla małych dzieci. I jeżeli chcesz nauczyć brata czy siostrę, jak łatwo mnożyć, to właśnie możesz za pomocą tego sposobu. I na czym on polega? Na przykład, gdy mamy no, dosyć małą liczbę, czyli cztery, i chcemy ją sobie pomnożyć przez trzy, I mamy wolną kartkę, to możemy sobie narysować cztery kreski. Tak, mamy jeden, dwa, trzy, cztery. No i mnożymy przez trzy, więc drugą liczbę zapisujemy w postaci kresek pionowych. No i możemy sobie nawet podpisać jeden, dwa, trzy. I na czym to polega? Polega to na tym, że wynikiem są wszystkie miejsca, gdzie te linie się złączą. Czyli możemy sobie narysować tutaj o takie kropeczki na miejscach, gdzie one zachodzą i wtedy możemy je zliczyć. Dzięki temu dostaniemy wynik, o który nam chodzi. Jest to taki bardzo sposób e, wizualny, ilustracyjny, więc e, fajnie z niego skorzystać. No i liczymy, ile mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. No i widzimy, że cztery razy trzy to dwanaście. Jeżeli filmik Ci się spodobał, no to oczywiście polajkuj, zasubskrybuj mój kanał i do zobaczenia. Pa!